Dobry wieczór, moi kochani. 12 stycznia o godzinie 21 rozpoczęła się na moim kanale akcja będąca odpowiedzią na cały lajkowy trend na Facebooku, gdzie masa ludzi przeklejała screeny na różne wydarzenia z rozmów z firmami i chcieli uzyskać coś dla siebie. W ramach odpowiedzi na tę akcję stworzyłem na swoim kanale odpowiedź zatytułowaną 10 tysięcy lajków równa się 500 zł. Akcja miała trwać 48 godzin i w tym czasie mieliście nabijać lajki oraz komentarze po to, żeby zebrać na pomoc dla Filipa. Planowałem ten film wrzucić wczoraj, 24 godziny po zakończeniu akcji, ale razem z Play i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy pomagałem przy finale w Warszawie pod Pałacem Kultury i Nauki, także niestety wczoraj nie mogłem się tym zająć, ale na szczęście w tej sprawie jeden dzień nie robi różnicy. No więc jakie są wyniki? Moi kochani, w momencie rozpoczęcia akcji było zebrane 11 731 zł, po godzinie było już 13 266 zł, na dzień dzisiejszy jest zebrane na Filipa 25 249 zł, co oznacza, że udało Wam się wpłacić prawie 14 tysięcy na jego cel. Drugą częścią pomocy miały być Wasze lajki i komentarze, które zsumowane, podzielone przez 10 tysięcy i pomnożone przez 500, miały dać kwotę, którą wpłacę na cel Filipa. Miało to zachęcić Was do aktywności, ale przede wszystkim do polecania tej akcji nowym ludziom, bo jedna osoba może kliknąć tylko jednego lajka i to prowokowało, żebyście wysyłali to kolejnym osobom, bo każda kolejna osoba to kolejna możliwość wpłaty. I na ten moment mamy pod filmem prawie 92 tysiące lajków i 57 tysięcy komentarzy. To by nam dało 7 tysięcy złotych do wpłacenia z mojej strony na Filipa, ale byłem na tyle przezorny, że sprawdziłem dokładnie w momencie zakończenia akcji, ile jest lajków i komentarzy i okazało się, że YouTube skasował bardzo dużo komentarzy, skasował ich około 70 tysięcy, przez to, że wiele osób wpisało 100 komentarzy, 200 komentarzy, sam widziałem delikwentów, którzy pisali tylko kropki. Ciężko dziwić się YouTube'owi, że takie komentarze oznaczyły jako spam, bo faktycznie spamem były. Natomiast sprawdziłem stan faktycznie w tamtym momencie i nie zamierzam się absolutnie w tym momencie od tego migać. Aktywnością, no przyznaję, że mnie zaskoczyliście, że się tego nie spodziewałem aż takiego odzewu. Natomiast jeżeli sobie to sumujemy, to mamy łącznie 227 131 aktywności z waszej strony, co oznacza, że próg 10 tysięcy został przekroczony 22 razy i to oznacza, że zobligowany jestem do wpłaty 11 tysięcy złotych na cel Filipa Sucheckiego. Kwota dla mnie osobiście ogromna, tak jak mówiłem, nie spodziewałem się aż takiej aktywności. Spodziewałem się, że będzie duża, ale nie aż tak. Mam nadzieję, że pomoże, chociaż biorąc pod uwagę 1,5 miliona do zebrania, to i tak jest to kropla w morzu. W związku z tym będę miał za chwilę do Was prośbę, ale zróbmy najpierw to, co zostało obiecane.
Dziękuję Ci za pomoc. Każde wsparcie przybliża nas do upragnionego celu. Wierzę, że już niedługo Filipek zrobi swój pierwszy krok dzięki Tobie. O, widzę, że już pojawiło się. I już skoczyło. Także widać bardzo, bardzo szybko bank tutaj potwierdził. Moi drodzy, wspólnymi siłami udało nam się zebrać prawie 25 tysięcy złotych dla Filipa, co stanowi 2/3 pieniędzy, które zostały dotychczas na niego wpłacone, ale nadal zaledwie 2% całkowitej sumy, której Filip potrzebuje. Nigdy nie pracowałem w tradycyjnych mediach, ale zdaję sobie sprawę z tego, jak wielką siłę ma telewizja. Jeżeli po tej całej akcji mogę Was jeszcze o coś prosić, to o dodatkowe nagłośnienie sprawy pomocy dla Filipa, czy to na Kontakt 24 do TVN-u 24, czy to na Polsat. Tutaj nie ma znaczenia do jakiej stacji w kontekście sympatii, antypatii. Każdy zasięg, tak naprawdę dotarcie do ludzi może pomóc tutaj w tej akcji. To mogą być jacyś youtuberzy, których oglądacie i którzy angażują się w takie sprawy, bo nie każdy też się angażuje, więc nie ma sensu na siłę nikogo zmuszać. Wiem, że są specjalne e-maile do telewizji, na które można pisać. Jeden, który znam, to jest Kontakt 24, jego wam podlinkuję w opisie. Myślę, że tam podrzucę też takiego przykładowego maila. Napiszcie, a być może ktoś z telewizji zainteresuje się i dodatkowo pomoże w tej sprawie. Tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Po raz kolejny udowodniliście, że jesteście świetną społecznością, aktywną, zaangażowaną w takie sprawy, gdzie wcale nie jest oczywiste, że akcje charytatywne budzą większe zainteresowanie niż zwykłe materiały, bo bardzo często jest dokładnie na odwrót. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że jestem dumny. Dziękuję za uwagę, moi kochani, dziękuję wam za całe zaangażowanie, które od siebie daliście. No i do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło, cześć!